Tym razem omówię sgtpuzzles. Jest to ciekawy projekt, natywny C, przetworzony do fajnej aplikacji. Pobieram z tych źródeł, stąd importuję master, next. Niestety pojawiają się błędy, których się w prosty sposób nie da naprawić, tylko trzeba przejść do linii komendy. Tutaj uruchomić Android Update Project. Stary build trzeba usunąć i nowy wstawić. Następnie uruchamiamy z Android NDK. Tutaj, jak jest Android SDK, to jest też NDK. NDK to jest Native Development Kit. Z tego polecenia uruchamiamy NDK build, czyli opt Android NDK NDK build. On kompiluje wszystkie te pliki w C natywnie. Jest ich dosyć dużo. Tak, każdy plik to prawdopodobnie jedna układanka logiczna. Bardzo ciekawy projekt. Open source'owy, czyli dostępny dla każdego do przeanalizowania. Trzeba przygotować emulator. O, zrobił się projekt. Teraz ant debug.
Okazuje się, że w Ant Properties jest dalej, mimo że tam już zmieniliśmy wszędzie na 17, to tu jest 8, a mamy tylko Android list target, tylko 17, czyli ant debug successful, install debug na emulatorze oczywiście. Już tylko emulator jest podłączony. Wchodzimy w spis aplikacji sgtpuzzles, to ta. Ok, to jest pierwszy raz. Fortunately has stopped. Jeszcze raz skompilowałem ant debug, zrobiłem ant debug, potem zrobiłem ant devices, znaczy adb devices. Następnie ant wybrałem device emulator i zainstalowałem. Co tu już tu widać za pierwszym razem na emulatorze, potem adb devices i za drugim razem na komórce. Na emulatorze pojawiły się puzzles. OK, to są wszystkie te puzzles napisane w języku natywnym, czyli w C. Także jest w czym wybierać. A żeby udowodnić, że też to chodzi nie tylko na emulatorze, uruchomiłem Android Screenshots i tu też w takiej postaci się pojawiły łamigłówki sgtpuzzles.
To też można oczywiście tutaj wejść na przykład do sapera, odpowiednika sapera, potem do na przykład zgadywania, tak, mastermind, potem do łączenia pewnie. Oczywiście jak ktoś nie wie, jak w to się gra, to powinna być informacja. O, jest z info, tak, może być tak, czyli wracając do emulatora, można na nim też uruchomić taki sam widok. I to działa, tylko kilka razy musiałem wykonać ant install, czy ant debug, ant installd, ant installd z tym adb device argument z adb devices, tak, urządzenie załączone emulator albo komórka. Co i działa to i tu, i tu, mimo że parę razy się nie udało tego przeładować. Za którymś razem się udało, czyli trzeba mieć cierpliwość i wszystko.